This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dziś Wam pokażę 5 dekoracyjnych rzeczy. A więc zaczynamy. Dobra, pierwszą rzeczą jest taka kuchenka. To ogólnie fajnie wygląda. Tutaj mamy schodki. Mamy kobla i mamy ten murek kobla. Piecyk i tutaj takie fajne szafki, bo za tym sztandarem kryje się ramka z tym dywanem, co wygląda jak do otwierania, no. Tutaj i to ogólnie jest fajne. Tutaj mamy wycieraczkę, taką fajną. Zanim otworzymy drzwi, to i wchodzimy. Tutaj pod tym dywanem kryje się wagonik z piecykiem. I to tak można robić właśnie. To jest taka fajna wycieraczka, bardzo fajna. Kolejną rzeczą jest stół do ping-ponga. Tutaj pokażę już mechanizm, tylko zniszczę ten dywan. Można jakie się kolor chce. Widzicie, tutaj tak fajnie wystają tabliczki. Proszę. Możecie teraz zapauzować i to odgapić. Oczywiście to nie są pełne, tylko półpłytki tutaj. Już. No, tylko nawet nie muszę. Ale to jest najcięższe, powiem wam. To wam pokażę, zbudujemy to w innym odcinku może, bo to się trudno buduje, powiem wam. Dobra, a więc lecimy już do ostatniego, mogę wam go zbudować nawet. To jest takie drzewko i ono je się buduje tak. Op. Tylko najpierw ja wolę zbudować wieżę. Dobra, jest git. Dobra, a więc musimy każdy w inną stronę, żeby było to tak fajnie, wiecie. Pierwszy do przodu, a rób, zobaczcie sobie jak ja to. No, proszę, teraz. I teraz zbieramy to. Nasze stojaki.
Dobra, i teraz, aby to zrobić, to musimy zniszczyć to po prostu. No, to tak spada. Jedno na drugie, mamy 4, mamy 5. Nie, teraz mamy 5, teraz mamy 6. No i to się tak glitchuje fajnie. Można to oczywiście zniszczyć. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć!